Czy skład z paczek wygra Premier League? Anglia, SO? Kto to będzie? Konsa! Ej, on może być dobry do kariery. Do futa? To tam chuj. Wolf i Somare. I jeszcze Herb River Plate. Czy ja już wygrałem? Życie? O nie, to jest to. Kolor linii boiska fioletowy. <gasps> Nawet nie chcę patrzeć, ile jest to warte. No a teraz otwieramy za FIFA Pointsy.
Jacyś popierdoleni są te ludzie, ja pierdolę.
To bardziej boli. O, Dia! A zapomniałem! Przecież są babuszki. A to jeszcze Kazarowa. Czyli będzie więcej paczek, bo muszę mieć z 24 zawodników, żeby to miało sens. O, Kaderabek jeszcze. Nie wiem, czemu się ucieszyłem. To już paczka na przełamanie. Niemcy, Esio. Boże, to nie będzie nikt ciekawy. FC Kiel? Hubert Hołownia. Adli. O, z niego coś może być. Ale bramkarza nie mam. To jest problem. Anglia. Elo, Luke Shaw chociaż. Kto to? To on. Shaqiri. O, i Vinicius. Tylko nie ten. Chorwacja, SP, City, Kovacic. Dobrze. A w fucie to pewnie chuja jest warty, nie? A co ich tylu tu? Ja mam bramkarza. Jezu, myślałem, że może być coś wart. No jeszcze Vivian się schował. Na niego polowałem całe życie. Ale dajcie jedną dobrą paczkę. Jedną. Francja, Esio, Nicea. O, to Tibo. To chyba mogę się ucieszyć. Witsel i Onisiwo. Mocne ogniwo. No jeszcze z dwie paczki. Wypadałoby. Brazylia, SPD. Ojejku. No Fernando, on ma taki kino. O, i Skorupski. Ale jest chyba słabszy niż tamten bramkarz. Dobra, ostatnia paczka nadziei. Ndiaye. Ej, Foyt. On jest dobry do kariery. Jovic był kiedyś dobry. Pereira, średnio go kojarzę. I jeszcze Islandia Tifo. Czy mogło być lepiej? I szybkie pytanie, czy da się mieć lepszy skład w fucie? I w ogóle nie ma Apintagoje w Ultimate Team. Czy ja mam zrobić jakąś bitkę? To będzie nasz menadżer.
Cześć, tutaj Tomek Kopyra.
Stylowa, zajebista. I te klapuszki. No i zespołem, jaki poprowadzę, jest Royal Antwerp. Każdy zna ten klub, kocha, mam nadzieję. Losuję państwo, jak jesteś z tego państwa, to musisz zostawić suba. Syria. Ilość subskrypcji na pewno wzrosła. Tak obecnie wygląda ten skład, ale oczywiście wzmocnienia były. Chciałem sprzedać kilku zawodników, sprzedałem tylko dwóch. Postanowiłem, że będziemy grać tiki-taką, potrzeba nam hiszpańskiej krwi. No i kupiłem Gutierreza z Girony za 10 milionów, ma 74 overalla. Liczę na to, że się rozwinie i będzie ważną częścią zespołu kiedyś. No i też Rodri, 26 milionów, 77 overalla, no i hitowy transfer za 2 miliony. Nie brzmi to jak hitowy transfer, ale Neuer przychodzi do Royal Antwerp, każdy musi zahaczyć o Premier League. Spełniłem jego marzenia? Myślę, że tak. Nie wiem, jakie są cele na ten sezon. Zakwalifikuj się do Ligi Europy. Tym składem? Nawet Dunk w to nie wierzy. Pomimo wygranej z Brighton, to później przegraliśmy z Burnley, ale później remis z Chelsea, więc ciężko powiedzieć coś o tym naszym zespole. Ty, Harrison się rozwinął i ma tyle samo Overall co Rodri. Zajebisty transfer zrobiłem. I Harrison już dwie bramki ma? Nie no, to taki zajebisty transfer <laughs> zrobiłem, że to chuj. Jeszcze Kovacic strzelił, no i Gonzalez. A Fernando 3 asysty? Ja myślałem, żeby go sprzedać. Ten nasz zespół jest dobry. Z West Hamem wygraliśmy, później z Fulham, no z Wilkami, chuj nie z Grzybnią. Ale z Evertonem też wygraliśmy. Ty, to na którym miejscu my jesteśmy? Szóstym. Jak? Ej, Gonzalez póki co jest największą gwiazdą. 4 bramki, dwie bramki Jowicie, ale w dwóch meczach. Kurwa, czemu ten Rodri nie gra w ogóle? To nie o to chodziło. Ej, nasz zespół jest losowy. Z Tottenhamem wygrywamy, później remis z Nottingham Forest i z Aston Villa. Te dwa mecze nie powinny być wygrane? Ogólnie jesteśmy na piątym miejscu. Ej, myślałem, że będzie dużo gorzej. O, Diaz zaczął więcej strzelać, jest to nasz najlepszy napastnik. Gonzalez też spoko. Czemu gra kurwa Harrison? Ale do grania całkiem nieźle, szczerze. O, zagrał jeden mecz. Ej, no dawajcie mu szansę. Najgorszy miesiąc. Porażka z Liverpoolem, United i remis z Crystal Palace. Ile tych wiadomości napierdala na godzinę? Ty, ale ten skład wygląda coraz lepiej. Ten Rodri się rozwija. Tylko czemu nie gra? Które miejsce? O Boże. Nie, to już mi się nie podoba. No Dia to chyba się rozstrzelał na dobre. 9 bramek w 15 spotkaniach. Harrison, czemu ty dobrze grasz? Najwięcej asyst ma Harrison. No pojebie mnie. A Fernando miał po pierwszych trzech meczach 3 asysty i dalej ma 3 asysty. Gutierrez gra 75 overalla. No Rodri, to miał być kluczowy piłkarz. To jest ciężki miesiąc. Ej, pomimo tego, że to był ciężki miesiąc, to wygraliśmy z Brentford, z Arsenalem remis, City remis, później z Bournemouth wygrana, no z Newcastle się nie udało, ale ze Sheffield tak i z Chelsea. Naprawiliśmy trochę sytuację. Piąte miejsce, no do lidera dużo nam brakuje, ale te piąte miejsce mi szczerze odpowiada. Czy coś w strzelcach się zmieniło? Może ktoś ma olśnienie? A czemu każdy zagrał 0? No i rozdobył asystę. Dia jest najlepszym strzelcem, później ten Gonzalez. O, Adli zaczął grać. No Harrison dalej najwięcej asyst. Ja nie wiem. Najlepszy nasz miesiąc, bo wygraliśmy z Burnley i z Brighton. No i to tylko tyle było meczy. Chriswell tak szybko się downgrade'uje, że transfer Gutierreza chyba był mega dobry. O, no i druga asysta. 5 spotkań zagrał przez cały sezon. No nie jestem zadowolony, bo z Newcastle znowu głupi remis. Później wygrałem ze Sheffield, ale porażka z United, remis z Liverpoolem. No i po co tak? Dia już ma 20 bramek. Gonzalez bił 10, Harrison 7 bramka. Ja muszę sprawdzić tego Rodrigo, bo mnie pojebie. O, jedno spotkanie więcej. Dobrze, że Gutierrez będzie grał częściej niż Rodri. Coś jest nie tak. Z Aston Villa wygraliśmy, z Crystal Palace remis i z Tottenhamem wygraliśmy dwa razy w tym sezonie. Tottenham z problemami, jak co roku. O, Rodri zaraz 80 overalla i dalej nie gra. O, Rodri z pierwszą bramką. Jesteśmy dalej na piątym miejscu. Ale ten Tottenham tak blisko. Ogólnie jest końcówka sezonu. Nasza forma taka, nie wiem w sumie. Bo przegraliśmy z Arsenalem, Bournemouth wygraliśmy, City porażka, ale z Brentford, proszę was. Z Nottingham Forest wygraliśmy i z Wolverhampton też. Na szczęście mnie nie zwolnią, chyba że coś się naprawdę odjebie. Czwarte miejsce. Dużo nam brakuje do pierwszego? <laughs> Dobra, kurwa.
<laughs> Bardzo dużo. 3 spotkania zostały i to dosyć proste. Ale przegraliśmy z Evertonem. Tutaj wygraliśmy i tu wygraliśmy. Okej, może utrzymamy pozycję. Jesteśmy na miejscu szóstym. To przez tą porażkę z Evertonem. A to i tak europejskie puchary jakieś, nie? No ale kurde, tak mało brakowało. Ogólnie w FA Cup doszliśmy aż do półfinału. A nie, sorry, do szóstej rundy. Z Manchesterem City odpadliśmy. Ogólnie City nie wygrało, tylko Liverpool 4-0 z Brighton. Carabao Cup już City wygrało. A my przegraliśmy z Charlton Athletic. Nie wiem, kurwa. Na koniec sezonu tak wygląda nasz skład. I najważniejsze, ile Rodri zagrał. Najwięcej bramek ogólnie ma Dia, 25 na 45 spotkań. Ja jestem dumny. Gonzalez też świetnie, 17 bramek, 7 asyst jeszcze. Adli spoko. Rodri 12 spotkań w całym sezonie. Gutierrez 26 spotkań, jedna bramka, jedna asysta. No według mnie bardzo dobre liczby. No nie są jakieś wyjątkowe w sumie. No i w tym momencie mamy drugi sezon. Walczymy o tą Premier League. Kilku zawodników odeszło. Oczy, Vinicius, Hubers do United. Tyle środkowych obrońców miałem, że musiałem coś z tym zrobić. Dunk do Liverpoolu, bo chciał odejść. Ferreira, liczyłem na niego, ale się nie sprawdził w ogóle. 25 milionów do Brentford. Ja kupiłem dwóch zawodników i dwóch z Liverpoolu. Gravenberch za 62 miliony, 82 overalla i większy transfer za 95 milionów. Szoboszlai 85 milionów. No liczę, że to będzie wielka gwiazda. No i ogólnie moja drużyna wygląda w ten sposób. Liczę, że Rodri będzie grał. No ta lewa strona jest najsłabsza, ale ja chcę, żeby oni byli dobrzy. A i grałem w europejskich pucharach, tylko nie wiem w których. No początek sezonu <laughs> remis z Fulham. No i z Brighton wygraliśmy. Gonzalez 3 bramki! I Gravenberch jakie wejście do zespołu. Ale Gonzalez, on jest taki świetny. Co się dzieje w tym miesiącu? Remis z Aston Villa, porażka z Wolverhampton, z Norwich, wygrana z Feyenoordem, to w Lidze Europy. Zaraz pokażę grupę. No i z Tottenhamem 3-0 w dupę? Jesteśmy na 15 miejscu. Ale dlaczego? Jak wygląda ten zespół? No dobrze. No i z asystą. No Gonzalez już czwarta bramka w tym sezonie, Dia pierwsza, Wolf. Czemu on gra aż tyle? Przecież on jest lepszy. No i chyba wiem, dlaczego takie wyniki. O, Rodri gra. Kurde, ale się pozmieniało. Może dlatego tak słabo idzie. Mamy grupę Brondby, Gent, Feyenoord. No pierwszy mecz wygraliśmy z chyba najtrudniejszym przeciwnikiem. Może być dobrze. A naszym zadaniem jest dostanie się do Ligi Mistrzów i wygranie Ligi Europy. Jak ja to robię w chwilę. Co tu się odjebało? Wygrana z Middlesbrough ledwo. No z Brondby też wygrana. Ale z Newcastle i Crystal Palace remis. No jeszcze remis z Gent. Nie o takie wyniki nic nie robiłem. Boję się patrzeć tabeli w ogóle. 14. Kurde! Szoboszlai się odpalił. 8 bramek zdobył, już ma 2 asysty. Kurde, postawiłem wszystko na Dia. Poprzedni sezon taki dobry, a teraz nic nie potrafi. A Rodri gra? 7 spotkań. Nie, coś jest nie tak już. Harrison 3 spotkania, już ma asystę więcej. No nie mogę. Porażka z United, później wygrana z Chelsea. Wszystko dobrze się układa. Później wygrana z Gent. Remis z Arsenalem, spoko. Ale z Brentford remis? Już miało być dobrze przecież. No z grupy Ligi Europy na pewno wyjdziemy. Mamy 10 punktów, reszta po 4. Ale boję się patrzeć na tą ligę. 13 miejsce. Nie mogę tego ogarnąć w ogóle.
Wolf zagrał 16 spotkań, a Foyt 0. Nie, no 6. Ale czemu on zagrał tylko tyle? Szoboszlai póki co najlepszym strzelcą, 10 bramek, Gonzalez drugi, ale Dia nie może odpalić coś. Kurwa, ten Rodri to jest gorszego transferu nie mogę zrobić. W następnym sezonie go wymienię. A co ja mogę powiedzieć? Remis z Feyenoordem, remis z West Hamem, porażka z City, wygrana z Evertonem, Brøndby wygrana. Halo, halo.
W pani domu jest bomba.
Policja zadzwoniła. Wygraliśmy z Nottingham Forest 4-0, z Preston North End, no i z Liverpoolem porażka. Nie, ten sezon jest naprawdę okropny. 11. miejsce. Może ktoś zachwycił? No Szoboszlai ma już 17 bramek, Gonzalez to się zatrzymał, ale Dia 86 overalla i Dia je dupy? Rodri 12 spotkań. Już nie wytrzymuję z nim. Wygraliśmy naszą grupę w Lidze Europy. Jeszcze nie wiadomo, z kim gramy, ale gramy dalej. Będzie jakiś Liverpool. Szczerze, Royal Antwerp się odkuwa. Wygrała z Evertonem, ale też City. Tyle z tego miesiąca, szczerze. Dia znowu się rozwinął. Gutierrez się rozwinął. 80 overalla. Ten transfer dobry, ale Rodri to jest ciężki temat. Okej, mamy 9. miejsce. Do United takiego. Brakuje nam, no my 31, oni 39. Jest to osiągalne. Nie wiem, o co chodzi, ale ostatnio gramy świetnie. Bo wygraliśmy z Brighton, z Fulham, z Tottenhamem remis co prawda, ale z Norwich też wygraliśmy. Nie są to jakieś topowe zespoły, ale wcześniej mieliśmy problemy. Jesteśmy na 7. miejscu. Do United 5 punktów. Szoboszlai ma 20 bramek. Adli 11. Czemu Adli jest lepszy niż Dia? Czemu on gra? Rodri 18 spotkań. Ja go sprzedam. <laughs> No nie wytrzymam z nim. A i trafiliśmy w ogóle na Sevillę. No to mówiłem, że będzie ciężko. Kurde, ja nie wiem, czy mnie nie zwolnią zaraz, szczerze. Wygraliśmy z Middlesbrough, wygraliśmy raz z Sevillą, ale później przegraliśmy i chyba odpadliśmy. Ale z Wolverhampton przegraliśmy, no i to tyle. Czekajcie, odpadliśmy z tej Ligi Europy czy nie? Tak, a miał być finał, przypominam. Miesiąc dobry, remis z Newcastle, później wygrana z Liverpoolem, to mnie ucieszyło. Później wygrana z Preston North End, wygrana z Nottingham, wygrana z Arsenalem, no i z Aston Villa remis. No to akurat mnie nie ucieszyło jakoś mega. Mamy 6. miejsce. Jakbyśmy mieli lepszy początek sezonu, to by był nasz sezon. Szoboszlai dalej najlepszym strzelcem, Gonzalez dobił kilka bramek. Czemu gra on? O, Dia trochę postrzelał. <laughs> Rodri jedna bramka, dwie asysty. Gutierrez ma więcej. Znaczy tyle samo. Ale inna pozycja, <laughs> defensywna. To ostatni miesiąc. Chyba mnie nie zwolnią. Wygraliśmy z West Hamem, później głupia porażka z Brentford, ale wygraliśmy z United, przegraliśmy z Chelsea. Z Crystal Palace wygraliśmy. Ogólnie zajęliśmy 7. miejsce w tabeli. Gorzej niż rok temu. Jak to się wydarzyło? Manchester City znowu wygrywa, a w FA Cup wygraliśmy. Z Aston Villa właśnie w finale, więc może dlatego pozostała mi ta posada. No i też mieliśmy finał Carabao Cup i też graliśmy z Aston Villą, no ale tu już niestety przegraliśmy. Szoboszlai 23 bramki, Gonzalez 20, według mnie to odkrycie tego odcinka. Gravenberch też dobry transfer. Dia, no 15 bramek, no. No się boję, że ten Wojt odejdzie przez tego debila.
Gravenberch w ogóle 16 asyst, Gonzalez 7, Rodri 20 spotkań. <laughs> Ja już z nim nie mogę, przysięgam. Uznałem, że ta kariera będzie trwała 3 sezony, no ale nie wiem, czy FIFA nie ma innego scenariusza dla mnie. Ostatni sezon, dużo transferów nie robiłem, ale jakie dobre. Kupiłem Sancho. Może on nie jest taki świetny, ale na pewno lepszy niż Rodri. 85 overalla, więc już o 5 oceny wyżej. Kupiłem go za 60 milionów, ale ten transfer gra w 18 lat z wolnych zawodników i on ma 87 oceny. <gasps> Ale teraz połączyłem kropki. Neuer zakończył karierę i to chyba Neuer. Jak coś, to serio przypadkowo zrobiłem ten transfer. No ten skład jest genialny, no nie ma tutaj mega słabych punktów. Mogliby wygrać Premier League, no ale zobaczymy, czy tak będzie. Prawie idealnie, bo wygraliśmy z Newcastle, wygraliśmy z West Hamem, ale porażka z City, a z nimi będziemy walczyć o mistrza. Jesteśmy obecnie na 6. miejscu? Tylko jeden mecz przegraliśmy. No, jestem ciekaw, czy Sancho gra. Gonzalez ma 4 bramki, Dia jedną, Graf zagrał tylko jeden mecz, z Rodri 2 mecze, a Sancho 4. Tylko nie wiem, czemu Graf nie gra i czemu gra ten Pyszałek. Dowiedziałem się, grałem w Lidze Europy. Kolejny miesiąc zaczęliśmy od remisu z Chelsea, później wygrano z Nottingham Forest, później wygrano z Feyenoordem, znowu z nimi gramy. No i porażka z Liverpoolem. My nie umiemy z mocnymi rywalami wygrać. To jest 7. miejsce. No jak ja mam to zrobić, żeby było dobrze? Dia i Gonzalez mają po 88 overalla, a dalej słabo nam idzie. No Graf nie gra, 2 mecze. Gonzalez już ma 6 bramek na 9 spotkań. Dia tak samo. Gutierrez nawet strzeli bramkę. A z kim gramy w Lidze Europy? Sam do końca nie wiem. Ze Strasburgiem, Feyenoordem, Apoelem, Nikozja. No grupa raczej znowu łatwa, ale pewnie wyjdziemy i będzie to samo. A zadania jakie są? Wygraj ligę, no i wygraj Ligę Europy. Na pewno się uda. Nie, no ja nie wytrzymam. Trzymajcie mnie. Wygraliśmy z Wolverhampton, później z Apoelem 4-0, a z Burnley przegraliśmy. Jeszcze z Crystal Palace wygraliśmy i przegraliśmy ze Strasburgiem, ale z Burnley? No błagam was, kurde no. 6. miejsce. O, Graf zaczął grać trochę. Dia 8 bramek, Gonzalez 7. Sancho już zaczął strzelać 2 bramki, 3 asysty. To nie są takie wyniki, jakie bym chciał. Z Brentford wygraliśmy, z Bournemouth remis. Później ze Strasburgiem znowu przegraliśmy. Kto tam gra, że oni tak grają? Z Brighton wygraliśmy, a z Arsenalem 3-0. Widzieliście nasz skład? Czemu oni wszystkiego nie wygrywają? O, Graf się rozwinął. Nawet nie wiadomo, czy z grupy Ligi Europy wyjdziemy. Nadal 6. miejsce. Brentford nad nami. My mamy 23, Arsenal 34. No to teraz odrabiamy. Nie. Przegraliśmy z Feyenoordem, wygraliśmy z Fulham. Wow. Remis z Tottenhamem, remis z United, przegrana z Apoelem. Co? Z Leeds wygrana, z Evertonem przegrana, z Aston Villą wygrana. Na ten skład takie wyniki? Ja już nie mam sił. My nie wyszliśmy z grupy? Naprawdę? Grałem w Lidze Konferencji. No patrzcie, ile ten Arsenal ma punktów. Mieliśmy 2 mecze ligowe teraz. Chelsea remis, ale City udało się wygrać. Gonzalez 17 bramek. Odkrycie tej kariery. Dia 16 bramek. Tutaj Sancho 9 bramek. Gutierrez 7 bramek. Wy się pewnie śmialiście, że ja go kupiłem, a on teraz pokazuje, kim on jest. I w rundzie wstępnej Ligi Konferencji zagramy z Başakşehirem, Ja już mam dość. Jestem naliczony. Wygrana z Brighton, remis z Bournemouth, później z Evertonem. Wygraliśmy z Besiktasem, z Leeds też i drugi mecz z Besiktasem też. Na ligę nie ma szans. Znowu będzie jakieś siódme miejsce. Czwarte. No i jakim chujem? No ale Arsenal ma 63 punkty, no. Co ja zrobię? Kim zagramy w tym Conference League? Portimonense. To jest łatwy przeciwnik. Ja 19 bramek, Gonzalez. Oni tak lecą łeb w łeb i Szoboszlai już się odpalił. To musi być teraz miesiąc odkucia. Ty naprawdę odkucie, ale moja ocena się nie zmieniła. Z Newcastle wygraliśmy, z tym Portimonense wygraliśmy, z Aston Villa też, później z tym portugalskim też. Wszystko wygraliśmy w tym miesiącu. Czwarte miejsce. <laughs> Tu nic się nie zmieniło. A w Lidze Konferencji teraz z Sevillą. No nie, powtórka z poprzedniego roku. Powiem wam jedno. Burnley to taki kurwy. Jeszcze przegraliśmy z West Hamem, z Nottingham Forest wygraliśmy. No United remis, ale z Tottenhamem porażka. Sevillą remis i później jeszcze wygraliśmy, więc w końcu ich pokonaliśmy. No i Liverpool pokonaliśmy. Zostało kilka kolejek tylko do końca, a nasza sytuacja czwarte miejsce. Dia 26 bramek, tak jak w pierwszym sezonie. W tamtym poprzedni sezon nie wiem, o co chodziło. Szoboszlai 22, Gravenberch 11, Gutierrez 9 bramek. Jestem tak z niego dumny. O, Rodri coś tam robi w klubie. Ja nie mogę tego przeżyć. Taki skład. Czemu oni nie wygrywają wszystkiego? A w półfinale Ligi Konferencji zagramy z Rangersami. Ogólnie nie zostały mocne ekipy, oprócz Romy. I oni pewnie będą w finale. Ale czy my będziemy? Wygraliśmy z Fulham, przegraliśmy z Rangersami, później z Arsenalem. Oni musieli mieć jakąś przemocną ekipę. Później wygraliśmy z Rangersami, czyli w dwumeczu było 3-2 dla mnie. Czyli zagrałem w wielkim finale. Brentford wygraliśmy. A nie, przegraliśmy. <laughs> Ja pierdolę. Wolverhampton wygraliśmy i z Crystal Palace też. Zacznijmy od ligi, bo tu smutne informacje. Czwarte miejsce, 69 punktów, Arsenal 92. No najlepszy nasz sezon w Premier League, ale weź. W FA Cup mieliśmy finał, ale z Arsenalem. No i wynik mógł być tylko jeden. Za to Carabao Cup też finał z Brighton i tu po karnych udało się wygrać. A jeszcze przypominam, finał Ligi Konferencji. I w tym finale zagraliśmy z Romą, no ale tego się spodziewaliśmy. I to my wygraliśmy 7-6 w karnych. Royal Antwerp zdobywa europejski puchar. No liczyłem na jakąś Ligę Mistrzów. No Dia 29 bramek, Szoboszlai 25, tak samo Gonzalez. Szoboszlai zagrał chyba w każdym możliwym meczu. A nie, Gravenberch zagrał w każdym. 66 spotkań w sezonie. I Gutierrez też. To jest geniusz. A Rodri 32. Jedna bramka, jedna asysta. Ja pierdolę, jaki to był chujowy transfer. No Graf coś tam pograł, ale ja myślałem, że będzie lepszy, szczerze. Tylko 8 czystych kont na 42 mecze. O, ten miał 6 na 24. Chcecie więcej otwierania paczek? Albo macie jakieś fajne pomysły na eksperymenty w Ultimate Team? Napisz. Po!